Hej Jaszki, jestem Albinoska, witam was bodajże w dwunastym odcinku z Hi-Fi Rush. Um, wcale przed chwilą nie nagrałam całej przywitajki, tylko po to, żeby zobaczyć, że nie nagrywam, więc dobrze, że to zobaczyłam. Um, ale tak czy siak mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Tak samo jak poprzednie, że wam się spodobały. E, życzę wam też ewentualnie smacznego, jeśli jecie w tym momencie. Um, I tak. W poprzednim odcinku dosyć sporo się działo, bo kończyłam lokację od Zanzo chyba bodajże, którą w sumie skończyłam, spłukałam go, pokonałam um, i dostałam jeden klucz. I co się okazało? Muszę ogólnie zdobyć jeszcze cztery pozostałe klucze od wszystkich jakby e, tych głównych głów, że tak powiem, tych um, pracowników. E, z czego mam już dwa, czyli Reki i Zanzo, bodajże tak się nazywał. I zostałam też, myślę, że złapana. I w tym momencie leżę gdzieś nieprzytomna w jakimś więzieniu, a to wszystko to jest moja halucynacja, wyobrażenie czy coś w tym stylu. Ale myślę, że zaraz się ogólnie przekonamy o tym, czy miałam rację.
Więc co teraz ma zrobić taki debeściak jak ja?
Bo e, Peppermint jest coś za miła.
Gdyby nie ty, byłbym tutaj sam, bez Robokota.
O, kinda cute.
Ciekawe, kto mnie zagra, kiedy będą kręcić o tym film. Albo inaczej, kto mnie zdubbinguje, jeśli kiedykolwiek zrobią o nas grę?
Jeśli będą o tym kręcić film. W sumie nie wiem, kto robi polski dubbing. Mm, włączyłam to polski dubbing ze względu na to, że po prostu łatwiej mi będzie wszystko montować i że nie będę musiała tyle czytać i tak dalej. Mimo że japoński jest ponoć najlepszy. Ale no japoński, no przyznajmy, jest mało procentowych gier czy produkcji, gdzie japoński dubbing nie jest najlepszy. E, chociaż ja mam coś takiego, że na przykład jakby wiecie, jak był na przykład dostępny po japońsku, nie byłabym w stanie to zagrać, bo po prostu nie pasowałby mi język do świata. Ja mam mocno takie... E, Okej, w, kreskówko, w kreskówkowych klimatach jest to łatwiejsze dla mnie. Na przykład przypasować się do japońskiego. E, tym bardziej, że bohater jest dosyć uniwersalny, jeśli o to chodzi, że może być albo z Ameryki, Europy, czy z właśnie e, Azji. Przynajmniej według mnie. E, może mógłbym mieć trochę ciemniejsze włosy, czy coś w tym stylu. E, by łatwiej było mi się wczuć ten japoński, ale no. No przez to, że po prostu jestem leniwą dupą i nie chce mi się czytać, to macie po polsku giereczkę, gdzie szczerze nie marudzę na ten dubbing.
Nawet gwiazda rocka potrzebuje chwili oddechu.
Nie jest może jakoś niesamowicie, niesamowicie bardzo wyśmienity, ale myślę, że jest na stabilnym poziomie.
To jaki jest plan, skoro pokonaliśmy wielkiego złego?
Chyba za wcześnie na świętowanie. Jeszcze tego nie zrozumiałeś?
Tak, też tak myślę. No właśnie.
Hmm.
Dziękuję za narażanie dla mnie życia, ale musisz się z tego otrząsnąć.
A! Hmm?
Fajna muzyczka.
Hmm.
<laughs> Boże, uwielbiam tego kota.
Czekaj, o czym ty mówisz?
Uwielbiam tego kota.
Chai, zostałeś pojmany przez Korsikę.
Czyli...
Hej!
Coraz bardziej myślę, <clears throat> że ona jest spokrewniona z tym głównym złym.
Ej! Ej! Czaj, znowu zapadłeś w sen?
Chwila, zeznaję?
Hej.
Hmm.
Ułatwię ci to. Gadaj, gdzie ukrywa się reszta twojego oddziału.
Gdzieś.
To może wyłącz to S I. Wtedy dopiero możemy pogadać.
Skąd ta obsesja na punkcie spektry? Wiesz, co to w ogóle jest? Prosta aktualizacja systemu, taka jak dla wszystkich naszych robotów.
No, tak niezbyt.
A ktoś tu nie patrzył w kod, czy... A, nieważne. To S I kontrolujące umysły.
Jak mu tam?
Prawda! Jesteś jedynym szefem bez pełnego dostępu do spektry.
A właśnie, ona nie ma dostępu do tego.
Może tym się teraz powinnaś zajmować.
Jestem na to zbyt zmęczona.
O Boże.
Zdrzemnij się trochę i zapomnij o tych głupotach ze spektrą.
Ona jest śliczna. Nie chcę jej pokonywać, chcę ją w drużynie.
Jutro z rana będziesz miał ostatnią szansę na rozmowę.
Ale w sumie myślę, że bez powodu...
Zdrzemnij się trochę i zapomnij o tych głupotach ze spektrą. Pokażę jej. Tylko muszę stąd uciec.
Myślę, że bez powodu ona nie ma...
A...
E, wiecie, e, z tym dostępem.
Ech, osiemset osiem nigdy nie ma w pobliżu. A?
Typ, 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 typ. Cześć. Kitka.
Ha!
Tak myślałam.
osiemset osiem! Wiedziałem, że nie zawiedziesz!
Kitka.
Ha! Ha!
Dobra, choć to dość zaskakujące, twój plan zadziałał, Chai.
O!
Serio?
Nazywamy to wzajemnością.
To teraz co robimy?
<gasps>
Może zacznij od próby wydostania się z celi.
On zmienia kolorki! Zależnie kto go kontroluje. I fajnie! No cześć! <laughs>
Zróbmy trochę hałasu.
Ej, to jest... Nie! Biedny robocik! Mam nadzieję, że nic mu się nie stanie. Zostawcie robocika. Zostawcie robocika. Nie, robocik, odejdź! Odejdź! Nie! Biedny robocik. Serio podoba mi się ta giereczka. Jest zabawna. I fajnie zrobiona.
A! A!
<laughs> Karma. On sobie złamał wszystkie palce, kurde.
Także na czym to stanęliśmy? Ha!
S- Powinien złamać sobie wszystkie...
Peppermint, raport z misji.
Czy masz na myśli, znowu zapomniałem planu?
Panie Czaj, słuchanie to część umiejętności komunikacji.
Hej, staram się jak mogę.
Potrzebujemy hasła Korsiki.
Dobrze, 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 mów dalej.
Ale, tak jak mówiłam,
A skoro jesteś w dziale ochrony...
Czekaj, mam!
myślę, że nie bez powodu ona nie, nie ma
Muszę znaleźć Korsikę.
O, po prostu idź!
dostępu do kodu.
Może uda ci się odkryć, gdzie poszła.
Z tego względu, że ona, wiecie, może być całkiem dobra, um, typu nie zgadzać się na takie kontrole umysłu czy coś w tym stylu. Wiadomość wysłana, nadawca Korsyjka. Mamy go. Wobec doniesień o biega biegającym pośrodku defekcie yy, z projektu Armstrong mogę poinformować, że dzięki sumiennej postawie ochrony udało nam się schwytać tego osobnika. Wielkie podziękowania dla naszych współpracowników z działu produkcji i rozwoju za wysiłki i poświęcenie w celu jego schwytania. Defekt znajduje się pod nadzorem ochrony, pilnowany przez naszych najlepszych ludzi. Nie widzę powodu, żeby cokolwiek miało pójść nie tak, Korsika. No to się trochę zdziwisz, co nie? Ale wygląda na serio tak trochę w tym mailu przynajmniej, jakby była jakąś dobrą osobką. Znaczy może wiecie, nie aż tak do końca dobrą, że by się postawić czy coś w tym stylu. Mm, ale że nie wydaje się zła. Może przynajmniej ja tak pragnę myśleć, bo jest hotówą po prostu. I teraz tak. Czy ja mam się udać tu, czy ja mam się udać tu? Ale strasznie cicho muzyka leci? Nie, trochę głośniej, ja po prostu mam ściszone słuchawki. Jako, że wiecie, ja się wciągnęłam w tę giereczkę i nagrywałam to w sumie po sobie. Um, bo mam takie, wiecie, dwa dni w sumie, których mogę je nagrywać. Um, bo to też, wiecie, nie jest gierka zakupiona przeze mnie. Um, tylko udostępniona z biblioteki. Um, to też, wiecie, nie... Muszę się trochę dostosować do tego, kiedy mogę nagrywać, czy pożyczyć dostęp. Proszę, nie schowaj się. Strasznie spokojnie jest na razie. Za spokojnie. No właśnie.
Lasery ochronne aktywne.
Wygląda na to, że tu też są lasery, Zanzo.
Ech. Wiecie o tym, że ja tego nienawidzę? I czasem przypadkiem się uda.
Uwaga, mówi Korsika. W skrzydle numer jeden nastąpiła destabilizacja ochrony.
Hej, gotowo.
Muszę zająć się w tej chwili czymś innym. Proszę przesłać dostępne jednostki naprawcze w celu usunięcia usterki.
Hej. Jest inne zupełnie od Zanzo. Nie wiem, czemu nie, nie wchodzę na to. Ej! Ej, też mieliście tak jak za dzieciaka, że jak przechodziliście po pasach, to nie chcieliście dotknąć asfaltu, tylko chodziliście po białych tych? Um, po białych jakby, wiecie, tych pasach? Jakoś tak zawsze robiłam za dzieciaka. O, cutscenka? Wow! Okej.
Tak, pytam. To ciebie do nas wysłali?
No tak niekoniecznie.
Naprawisz te awarie ochronne?
Awarie ochronne?
<laughs>
Słyszałeś, szefową! Czekaj, dlaczego wysyłają uczestników projektu Armstrong do naprawiania problemów?
Co? Nie znasz mnie? Ja jestem...
Czaj! Zamknij się i leć z tym!
Jestem tu... Naprawić... Tak, naprawić coś tam ochronne.
O Boże.
Dobrze, bo nikt stąd nie wyjdzie, póki to nie będzie zrobione. Bez połączenia węzłów ochronnych centralna winda nawet nie...
O nie! Muszę się pewnie dostać do tej windy.
Racja, trzeba ogarnąć te... No, kody ochronne, jasne.
Węzły, gościu, nie kody. A propos, są ich tu trzy pomieszczenia, więc bierz się lepiej do roboty.
Dobrze, proszę pana. Fajne ma pan wdzianko.
Winda przed tobą łączy się z lift, która zabierze nas do skrzydła Korsiki. Chyba trochę nam to zajmie.
Pierwszy węzeł jest poza windą. Podłącz go, żeby dostać się do pozostałych dwóch na górze.
Okej.
Charówka! Nie moja bajka.
Czy co masz coś jeszcze ciekawego do
Trzeba coś zrobić?
Niekoniecznie.
powiedzenia?
Skoro masz czas na gadki, to masz i czas na pracę.
A.
Ale...
Przez te padające węzły moje drony wariują, a są w nich moje schematy tego przyjemniaczka.
Czekaj, próbujesz mrugać?
Uuu.
W każdym razie wszędzie tu latają. Znajdź je i sprowadź z powrotem do mnie. Czeka cię za to godziwa
O, quest od niego mam.
Nagroda!
Nie wiem, czy w tamtym, w tamtej lokacji była jakakolwiek.
Dobrze, będę ich wypatrywał.
Bo wiem, że miałam jedną tą z na przykład gołębiami. O, E, rzućcie na to okiem, o staranność. Przypomnienie dla wszystkich pracowników o utrzymaniu najwyższych standardów bezpieczeństwa. Czy wiesz, jak łatwo jest uznać osobę nieupoważnioną za jednego z naszych pracowników? By się upewnić, stosuj następną procedur- procedurę. Zawsze pytaj o autoryzację. Nie bez powodu wnosimy identyfikatory. Nie zakładaj z góry, że przysłali kogoś in- z innego działu. No to on się chyba tak trochę nie trzyma. Nie pozwól, by ktoś przeszedł przez drzwi za twoimi plecami. Jeśli to konieczne, e, przewróć delika- delik- delikwenta na ziemię i uciekaj, by, by mieć pewność, że nie wejdzie za tobą. Od niechcenia zadawaj pytania, które mogą ujawnić brak związku z firmą, na przykład miło jest pracować dla nazwa konkurencyjnej firmy, by szpiegować się dalej i kraść ich sekrety, prawda? No to nie jest w sumie takie od, od tak rzucone pytanie. Dzięki um, tym pomocnym wskazówkom uda nam się um, otrzymać bezpieczeństwo w miejscu naszej pracy. Korsyka. No trochę, trochę jednak jesteś... Jesteś fajna, jesteś cute, masz zajebisty design, przynajmniej ja tak myślę, bo tak myślę. E, jakoś, nie wiem, mega mi się podoba. E, może nie jest jakiś, nie wiem, bardzo niesamowity czy coś w tym stylu, co nie? Ale go po prostu lubię, jest przyjemny. O, raczej muszę się udać tutaj w takim razie.
Mm, czy ja naprawdę muszę to robić?
Proszę pamiętać, to pański umysł będą kontrolować.
<gasps> Ja tam chcę.
Cel niemały. Gdy będziemy już mieli hasło Korsiki, będziemy prawie w domu.
Cześć.
Trzech szefów Vandelay i trzy hasła. Potem wyłączymy spektrę.
Wiem, trzy plus trzy to sześć. Przecież umiem liczyć, nie jestem głupi.
Dobra, teraz pytanie, czy ja mam iść tam na tutaj?
Mimo niekonkretnych wskazówek udało się zainstalować wszystkie lasery ochronne. Chociaż nie da się ich włączać, to naprawdę dobra robota.
Czy ja mam iść tutaj? Dobra, spróbuję tutaj zobaczyć, co tutaj jest, co nie? O. Po prostu trochę nagród. E, oto mój wiersz o sprzątaniu. Sprzątam podłogi, ale roboty to czyste istoty. Może nie być zbyt wiele do sprzątania. A i tak posprzątam. Pokój wszystkim, którzy trafili na te złote myśli. Boy. Może... A, bo to posąg jest po prostu.
Ach. Nie lubię wskakiwać mu na głowę. Cześć.
Czekaj, to... Komiksy?
Jakieś wizualizacje schematów?
Nie, to jak prawdziwe komiksy.
Boj!
Cóż, skoro tego od nas chce.
Czyli coś takiego mam szukać? Ojoj, może być ciężko. Yy. O. Excellent! To nie działa, prawda? Nie działa raczej. Chociaż tyle dobrze. Ale strasznie to spokojnie. Ale spokojnie. Mam nadzieję, że zauważę wszystkie te latające te... Aha!
Domyślałem się, że w ochronie będzie... Ochrona?
No właśnie.
Twoja kolej! Spróbuj tego!
Pomóc?
No to luz!
Gotowi?
Ej, fajne.
Peppermint, dalej!
Rozwalmy ich!
Ja tego gówniaka zniszczyć.
No to luz! Bierz ich makaron!
Bez problemu, maluchu.
Ej, czemu altem ciągle próbuję? Ja dosłownie ciągle altem próbuję...
Peppermint, twoja kolej!
Rozwal ich, Czaj!
Um,
Makaron, pora ci!
jakby wiecie, unikać.
Podwójne uderzenie.
A altem się przełącza pomiędzy nimi.
Spróbuj tego!
Oho! Ej, to coś chyba nowego. Ej, on ma katanę, on jest samurajem! Uuu.
Bierz ich makaron!
Gotowi?
On jest szybki.
Pora na zmianę!
Wołałeś?
Mocny akron!
Nie trafiłam tym.
Uda się, Max!
<laughs> Podwójne uderzenie.
Peppermint, dalej!
Pomóc?
Spróbuj tego!
A czy ty możesz mnie nie... nie zabijać, please? Aha. Fajnie. Fajnie, gościu, no. Fajnie, fajnie się bawisz.
Bierz ich makaron!
Dawaj!
Wygląda teraz, jakby kontrolował każdy atak.
Spróbuj sparować jego kontratak.
Nie.
Powinno ci to dać przewagę.
Lej Peppermint!
Eee. No i że muszą robić to parowanie, no.
Knockout.
<laughs> Nienawidzę tego parowania w tej jebanej grze. To, co, czego najbardziej naprawdę nie lubię w tej grze, jest to jebane parowanie.
Domyślałem się, że w ochronie będzie...
I tego, że nie można skipować tych rzeczy. Niektórych.
Pora na zmianę!
Wołałeś?
Peppermint!
Zakasam rękawy.
Pora na zmianę! Peppermint! Pora na zmianę!
Wołałeś?
Naprawdę... Naprawdę jest to dla mnie irytujące. <laughs> Na przykład tych, tych, że nie można...
Peppermint, twoja kolej! Makaron, pora!
Podwójne uderzenie.
Mocny akron! Spróbuj tego!
Udało się, tak.
Peppermint!
Bez problemu, maluchu.
Peppermint, dalej!
Podwójne uderzenie.
Peppermint, twoja kolej!
Dobra. Aha! Nie doprowadziłam go do tego stanu. Chyba. Aha! Aha, fajnie, fajnie, fajnie. Czyli przed chwilą umarłam? Eee. No dobra, niech im będzie po prostu. Ale naprawdę nie lubię tego... Mm, tego kontrolu... Kon...
Więc To są te węzły.
No wiecie, tej kontry, że tak powiem, bardzo nie lubię.
Hmm, chyba są zdesynchronizowane.
Może kiedy otworzą się kule, udałoby mi się zamknąć miotaczem ich strumienie danych.
Spróbuj tego!
Dalej!
Bingo! Jest jeszcze jeden.
Dobra, e, czy jest coś jeszcze do podniesienia? Chyba nie. O! Tego na przykład nie, nie wiem, czy nie znalazłam w poprzedniej lokacji. Zawsze mi się, mi się wydaje, że dosyć dokładnie je sprawdzam, ale tam wychodzi to, na co wychodzi, czyli że nie robię tego dokładnie.
Pora na zmianę!
Tak!
Chyba uda mi się wyłączyć ten ostatni.
To będzie ciężkie. O, dobra, udało się. Czasem niektóre...
Sam wszystko połączyłeś.
No ale oczywiście bez ciebie by mi się nie udało.
<laughs> Niektóre takie, wiecie,
Po prostu wróć do głównego pomieszczenia. Trzeba aktywować jeszcze dwa węzły.
e, dosyć ciężko mi idą. Ale tak myślę, że w sumie mam już dwadzieścia minut. E, jak mam wrócić? Prosto tako? Chyba tak. Oj, nie, nie wiem, czy teraz te roboty nie będą we mnie... No właśnie. Eee. Może dobrze, że nagrywam to trochę po sobie. Dzięki czemu, wiecie, trochę łatwiej mi idzie. Mhm. Przed chwilą coś powiedziałam, co nie? No i na co było mi to mówienie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Fuck. Eee. No i na... O Boże, udało się. Ale dopiero co powiedziałam, że dobrze mi idzie, po czym zepsułam. Tyle razy z rzędu.
Lasery jednak działają.
Już nie działają.
Zostały jednak zniszczone. Czy była to moja wina?
Nie, to ja je zniszczyłam. Ale będę musiała e, poszukać tych takich latających paczuszek, bo jest ich aż dziesięć. Ale jest... O!
Hacker mi Dalej!
Rozwalmy ich!
Czy mogę tak to rozwalić?
Rozwal ich, Czaj!
Peppermint, dalej!
Będę musiała się tam dostać chyba jeszcze raz.
To na razie!
Mogę? Nie, nie zrobię tego! Halo? Da się tu dostać? Mogę drzwiami tutaj przejść? O, nie lubię czegoś takiego. Albo mogę tak. Czyli tak czy siak bym nie mogła. Dobra. Boże, już chciałam szkalować tą grę. No to po prostu ja jestem małym ułomkiem. Na przykład przy tym też jestem.
Widzę, że z kopyta ruszyłeś do pierwszego węzła. Teraz masz dostęp do pozostałych dwóch.
Dobra.
Są dwie ścieżki? Wybierz którąś, mały.
Ale e, ja wybiorę następną ścieżkę. Myślę, że w następnym ten.
Osobę, która projektowała to miejsce, czeka połajanka. Ustawiłem wskazówki do węzłów, ale wszystkie te platformy wyglądają tak samo.
Wiecie, e, to już zrobię w następnym odcinku. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Jeśli tak, to wiecie, e, to mi bardzo miło. Zapraszam też was do linku w opisie, czy na mojego Twitcha i Discorda. E, I no, trzymajcie się, miejcie miły dzionek, ewentualnie miły wieczorek. I bye, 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 bye. Bye, bye, bye. Bye, bye.